Jak nazywa się technika plastyczna polegająca na tworzeniu obrazu z bardzo wielu drobnych kropek? Kropkowanie, puentylizm. Jak nazywa się ogromna masa lodu, która topnieje z powodu zmian klimatu i bywa nazywana lodówką Ziemi? Lodowiec. Jak nazywa się prawo Newtona mówiące, że siła jest równa iloczynowi masy i przyspieszenia? Drugie prawo Newtona. Jak nazywa się najwyższy budynek na świecie? Burj Khalifa, osiemset dwadzieścia osiem metrów, Z A. Które tropikalne państwo w Afryce, gdzie burze z piorunami występują wyjątkowo często, jest również położone w rejonie równikowych ulew? Demokratyczna Republika Konga.